Przez matkę do syna to hasło jubileuszu dziewięćsetlecia diecezji włocławskiej. Przez niemal rok obraz Matki Bożej Częstochowskiej odwiedzi każdą parafię. Uroczysta inauguracja roku jubileuszowego z udziałem obrazu Matki Bożej rozpoczęła się dwudziestego drugiego kwietnia w Zduńskiej Woli. Tydzień później obraz pojawił się w parafiach dekanatu sieradzkiego pierwszego. Pod wezwaniem świętej Urszuli Leduchowskiej na sieradzkich Molicach, w Charłupi Małej w Chojnem, w parafii Najświętszej Maryi Panny Królowej Polski na ulicy Mickiewicza, w Dąbrowie Wielkiej i w sieradzkiej Kolegiacie. W piątek ikona z Bazyliki Mniejszej przybyła do parafii Najświętszego Serca Jezusowego na osiedlu Jaworowe. Ksiądz infułat Marian Bronikowski, proboszcz parafii Wszystkich Świętych, przekazał proboszczowi parafii N S J księdzu prałatowi Mirosławowi Miłkowi Ewangeliarz. Potem Aleją Grunwaldzką miała miejsce uroczysta procesja z ikoną jasnogórską do świątyni.
Ave, Ave Maryja, zdrowaś, zdrowaś, zdrowaś Maryja. Ave, Ave Maryja, zdrowaś, zdrowaś, zdrowaś Maryja.
W kościele uroczyście przywitano obraz.
Gwiazdo śliczna, wspaniała,
Ksiądz infułat Marian Bronikowski odczytał wiernym list od Ojca Świętego Franciszka.
Włączając się w dziękczynne Te Deum, zanoszone do Boga przez wiernych, Ojciec Święty zachęca do dziękczynnej modlitwy za wszelkie dobro, jakie zaistniało w tej diecezji na przestrzeni minionych wieków dzięki tym, którzy ją tworzyli, podejmując w niej posługę, przeżywając własną codzienność i zmienne losy jej dziejów.
Potem miały miejsce modlitwy i składanie kwiatów przed obrazem.
Matko nasza, Pani Jasnogórska, dziś my, parafianie Najświętszego Serca Jezusowego w Sieradzu, gromadzimy się wokół Ciebie. Witamy Cię w sercu Jezusowym. Kwiaty złożone u Twoich stóp wyrażają naszą miłość i przywiązanie do Ciebie, która czuwasz nad nami wszystkimi.
Pragniemy polecić Ci wszystkie rodziny naszej parafii. Chcemy, aby były one Bogiem silne. Wiemy, że takie będą, kiedy Chrystusa uczynimy centrum naszego życia rodzinnego.
Niech sumienia będą zdrowe, abyśmy mogli ze spokojem myśleć o przyszłości.
Naucz nas pilnie słuchać tego, co mówi do nas Twój Syn. Naucz nas kochać i szanować naszych rodziców i wychowawców. Otacz wszystkie dzieci naszej parafii płaszczem swojej opieki.
Po nabożeństwie powitania odbyła się uroczysta msza święta. Nawiedzenie obrazów parafii Najświętszego Serca Jezusowego zainaugurowała peregrynację w dekanacie sieradzkim drugim. Ikona Jasnogórska przybyła również do parafii w Kłodzku, Charłupi Wielkiej, Wągczewie, Wróblewie i Tubądzinie. Nawiedzenie diecezji zakończy się w przyszłym roku szesnastego marca we włocławskiej katedrze, a dziewiętnastego marca w uroczystość świętego Józefa, patrona diecezji, zakończą się obchody dziewięćsetlecia diecezji włocławskiej.